Zwykły ziemniak. Tylko tyle potrzeba. Ale pomiędzy polem a tym satysfakcjonującym chrupnięciem kryje się jeden z najbardziej wydajnych, precyzyjnych i fascynujących procesów przemysłowych na świecie. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak fabryki zamieniają miliony funtów surowych ziemniaków w miliardy idealnie złocistych chipsów każdego dnia? Co dzieje się w tych kilku minutach pomiędzy całym ziemniakiem a tą cieniutką jak papier plasterką? I jak udaje się uzyskać dokładnie taki poziom chrupkości, tę idealną ilość soli i ten nieodparty smak, którego wszyscy pragniemy? Dziś zabieram Cię do nowoczesnej megafabryki chipsów ziemniaczanych, gdzie najnowsze technologie, decyzje podejmowane w ułamku sekundy i przemysłowa precyzja na ogromną skalę współpracują, by stworzyć jedną z najpopularniejszych przekąsek na świecie. I tu jest najbardziej zdumiewający fakt. Cała podróż, od całego ziemniaka do szczelnie zamkniętej paczki, trwa mniej niż dwadzieścia minut. W tym krótkim czasie ziemniaki zostaną umyte, skontrolowane, pokrojone cieniej niż ludzkie włosy, usmażone w dokładnie kontrolowanej temperaturze, przyprawione z matematyczną precyzją i zapakowane szybciej, niż oko jest w stanie to śledzić. Przygotuj się na odkrycie przemysłowych sekretów, oszałamiającej wydajności i poziomu automatyzacji, który całkowicie zmieni sposób, w jaki patrzysz na coś tak prostego jak chips ziemniaczany. To nie jest tylko przekąska, to inżynieria, chemia i nauka o żywności działające w gigantycznej skali. Zanurzmy się w ten proces. Wszystko zaczyna się na rozległych polach ziemniaczanych, rozciągających się po horyzont w regionach takich jak Idaho, Waszyngton czy Wyspa Księcia Edwarda, gdzie uprawia się specjalne odmiany przeznaczone wyłącznie do produkcji chipsów. Nie każdy ziemniak się nadaje. Producenci chipsów wymagają bulw o bardzo konkretnych cechach. Niskiej zawartości cukrów, aby nie przypalały się podczas smażenia, wysokiej zawartości suchej masy dla lepszej tekstury i wydajności, równomiernej wielkości dla powtarzalnego krojenia oraz gładkiej skórki z minimalną liczbą oczek, by zmaksymalizować część jadalną. Odmiany takie jak Atlantic, Snowden czy Shepody to ulubieńcy branży, hodowane i doskonalone przez dziesięciolecia, aby dostarczyć dokładnie to, czego potrzebują fabryki chipsów. To nie są zwykłe ziemniaki z przydomowego ogródka. Produkcja ziemniaków klasy chips wymaga zaawansowanego zarządzania uprawą. Rolnicy ściśle współpracują z agronomami, którzy monitorują warunki glebowe, optymalizują harmonogramy nawadniania i z precyzją planują nawożenie.
Celem jest uzyskanie ziemniaków o zawartości suchej masy dokładnie między dwadzieścia a dwadzieścia cztery procent oraz poziomie cukrów niższym niż zero przecinek dwadzieścia pięć procent. Zbyt dużo cukru oznacza, że chipsy będą ciemnobrązowe zamiast złocistych. Zbyt mało suchej masy i wydajność dramatycznie spada. Nowoczesne gospodarstwa korzystają z kombajnów prowadzonych przez systemy G P S, które potrafią wykopać i zebrać ponad dwadzieścia ton na godzinę, jednocześnie minimalizując uszkodzenia i obicia. Te maszyny to prawdziwe cuda techniki, wyposażone w czujniki automatycznie dostosowujące głębokość kopania do warunków gleby. Przenośniki pokryte gumą i amortyzowane systemy załadunku dbają o to, by ziemniaki nie były obijane ani nacinane podczas zbioru. Nawet drobne uszkodzenie może później dać ciemne plamy po usmażeniu. Dlatego delikatne obchodzenie się z bulwami jest kluczowe od pierwszej sekundy. Równie ważny jest czas. Ziemniaki przeznaczone na chipsy zbiera się w szczytowej dojrzałości, gdy poziom skrobi i wilgotności jest idealny. Zbyt wczesny zbiór oznacza mniej suchej masy i gorszą teksturę. Zbyt późny – wzrost zawartości cukru, ponieważ ziemniak zaczyna przekształcać skrobię w cukry na okres zimowego magazynowania. Wiele gospodarstw korzysta z analiz predykcyjnych i regularnych badań, aby wyznaczyć idealne okno zbioru, czasem dokładnie co do jednego tygodnia. Po zbiorach ciężarówki, załadowane tysiącami funtów ziemniaków, jadą prosto do fabryki. Wiele zakładów chipsów zlokalizowano strategicznie blisko regionów upraw, aby zminimalizować czas transportu i zachować świeżość surowca. Po przyjeździe każda ciężarówka przechodzi przez punkt kontroli jakości, gdzie próbki są badane pod kątem zawartości cukru, wilgotności i wad. Ten wstępny screening decyduje, czy dostawa spełnia surowe normy wymagane do produkcji chipsów premium. Ziemniaki są następnie wyładowywane do ogromnych zbiorników przyjęciowych, gdzie rozpoczyna się ich podróż przemiany. Ale najpierw muszą zostać umyte. I nie chodzi o zwykłe opłukanie. Te bulwy przejdą jeden z najdokładniejszych systemów mycia w całym przemyśle spożywczym. Proces czyszczenia zaczyna się od usuwania kamieni. Ziemniaki i kamienie są zaskakująco podobne pod względem wielkości i wagi, więc potężne strumienie wody i wibracyjne sita współpracują, by oddzielić pozostałe kamienie, bryły ziemi i inne zanieczyszczenia.
Następnie ziemniaki trafiają do przemysłowych bębnów myjących, ogromnych, obracających się cylindrów, w których dysze wysokociśnieniowe zmywają każdy ślad gleby, a szczotki delikatnie szorują skórkę. Jednak sama czystość na oko nie wystarcza. Po myciu ziemniaki przechodzą przez elektroniczny system inspekcji wyposażony w kamery i czujniki zdolne wykryć wady niewidoczne dla ludzkiego oka. Bulwy z zielonymi przebarwieniami, wskazującymi na toksyczną solaninę, są automatycznie odrzucane. Te z obiciami, nacięciami lub bardzo nieregularnym kształtem również są eliminowane. Dzieje się to z prędkością ponad stu pięćdziesięciu ziemniaków na sekundę. Fascynujące jest to, że nowoczesne fabryki stosują technologię sortowania optycznego, która analizuje każdy ziemniak w wielu długościach fali światła. Systemy te potrafią wykryć wady wewnętrzne, puste przestrzenie i inne problemy jakościowe jeszcze zanim bulwa zostanie obrana. Odrzucone ziemniaki nie trafiają jednak na śmietnik. Wysyła się je do zakładów produkujących pasze dla zwierząt lub skrobie dla przemysłu. Zatwierdzone ziemniaki trafiają teraz do stref obierania. I tu robi się naprawdę ciekawie. Zapomnij o obieraniu nożem w domu. Przemysłowe obieraczki wykorzystują proces zwany obieraniem ściernym. Ziemniaki są podawane do obracających się bębnów wyłożonych szorstkimi powierzchniami, przypominającymi gruby papier ścierny. Podczas obrotu bębna woda nieustannie obmywa bulwy, a ścierna powierzchnia delikatnie zdziera skórkę w zaledwie piętnaście do dwudziestu sekund. Piękno tego systemu polega na tym, że usuwa on tylko najcieńszą możliwą warstwę, maksymalizując część jadalną i minimalizując odpady. Skórki zmieszane z wodą spływają do zbiorników, gdzie później przerabia się je na kompost lub paszę. Znów nic się nie marnuje. Po obieraniu jasne, nagie ziemniaki są jeszcze raz kontrolowane, zanim trafią do serca całej operacji – maszyn krojących. Tu zaczyna się prawdziwa magia. Krajalnice to prawdziwe cuda inżynierii. Każdy ziemniak trafia do maszyny wyposażonej w niezwykle ostre ostrza wirujące z ogromną prędkością, często przekraczającą trzysta obrotów na minutę. To nie są zwykłe noże. To precyzyjne krawędzie tnące z hartowanej stali, utrzymywane z dokładnością liczona w mikronach. W niektórych fabrykach stosuje się ostrza ze specjalnych stopów, które utrzymują ostrość przez miliony cięć, zanim trzeba je naostrzyć lub wymienić. Grubość każdej plasterki jest kluczowa i nieco się różni, w zależności od docelowego produktu.
Większość chipsów kroi się na grubość między jeden przecinek pięć a dwa milimetry, cieniej niż dwie złożone na sobie karty kredytowe. Chipsy w stylu kettle mogą być cięte nieco grubiej, około dwa przecinek pięć milimetra, co daje bardziej zdecydowany chrup. Maszyny krojące są w stanie przerobić do dwustu funtów ziemniaków na minutę, produkując tysiące idealnie równych plasterków każdej sekundy. Kiedy ziemniaki są przepychane przez ostrza za pomocą siły odśrodkowej i podajników mechanicznych, plasterki wylatują w nieprzerwanym strumieniu i spadają na taśmy, które z ogromną szybkością transportują je do kolejnego kluczowego etapu. Ten widok naprawdę hipnotyzuje. Kaskada cienkich plastrów ziemniaka spływa jak wodospad, każdy kawałek wycięty z identyczną precyzją. Ale pojawia się problem. Świeżo pokrojone plasterki są pokryte nadmiarem skrobi na powierzchni. Gdyby usmażyć je od razu, skrobia sprawiłaby, że chipsy zaczęłyby się ze sobą sklejać, ciemnieć i nabierać nieprzyjemnie gumowatej tekstury. Glukoza i cukry redukujące na powierzchni karmelizowałyby się zbyt szybko, tworząc przypalone plamy i gorzki smak. Dlatego plasterki trafiają na krótki, ale absolutnie niezbędny etap w stacjach płukania, gdzie strumienie zimnej wody zmywają nadmiar skrobi. Proces ten jest precyzyjnie skalibrowany. Temperatura wody utrzymywana jest w okolicach pięćdziesięciu stopni Fahrenheita, aby spowolnić reakcje enzymatyczne mogące powodować przebarwienia. Czas płukania to zazwyczaj od trzydziestu do sześćdziesięciu sekund. Dość, by usunąć nadmiar skrobi, ale nie tak długo, by plasterki wchłonęły za dużo wody. W niektórych fabrykach stosuje się kilka etapów mycia z różną temperaturą i intensywnością mieszania, aby osiągnąć idealny efekt. Ten krok usuwa także drobne fragmenty, niedoskonałości i gwarantuje, że każda plasterka jest idealnie czysta, zanim trafi do frytownicy. Kontrolerzy jakości regularnie sprawdzają poziom pozostałej skrobi za pomocą testów z jodem, które pokazują, czy na powierzchni nie zostało jej za dużo. Po myciu plasterki przechodzą przez system noży powietrznych, potężnych dmuchaw, które usuwają nadmiar wody. To może wyglądać na detal, ale ma ogromne znaczenie. Zbyt dużo wody oznacza niebezpieczne pryskanie, gdy plasterki trafią do gorącego oleju.
Zbyt małe płukanie zostawi z kolei skrobię, która negatywnie wpłynie na produkt końcowy. Tutaj wszystko jest dopracowane do perfekcji. Teraz przychodzi przemiana, która definiuje chipsa. Smażenie. Przygotowane plasterki trafiają do ogromnych frytownic ciągłych, wielkich zbiorników wypełnionych tysiącami galonów wysokiej jakości oleju, utrzymywanego w precyzyjnie kontrolowanej temperaturze między trzysta pięćdziesiąt a trzysta siedemdziesiąt pięć stopni Fahrenheita. To nie są zwykłe wanny z olejem. Nowoczesne frytownice to wyrafinowane systemy z kilkoma strefami, dokładną kontrolą temperatury i ciągłą filtracją utrzymującą olej w czystości przez cały czas pracy linii. Wybór oleju to osobna nauka. Większość zakładów używa specjalnie dobranych mieszanek do wysokotemperaturowego smażenia, często na bazie oleju słonecznikowego, kukurydzianego lub rzepakowego. Mają one wysokie temperatury dymienia, więc wytrzymują intensywne ciepło bez rozkładu i nieprzyjemnego posmaku. Niektóre marki premium stosują oleje bogate w kwas olejnowy, które są stabilniejsze i dają chipsy o dłuższej trwałości i czystszym smaku. Gdy plasterki ziemniaka wjeżdżają na taśmie do frytownicy, całkowicie zanurzają się w gorącym oleju. Czas smażenia jest niesamowicie krótki, zwykle od dwóch do trzech minut, ale w tym krótkim okresie zmienia się wszystko. Woda uwięziona w komórkach ziemniaka błyskawicznie zamienia się w parę i ucieka, tworząc charakterystyczne bąbelki i strukturę chrupiącej siatki, którą znamy i kochamy. Dźwięk intensywnego skwierczenia to w rzeczywistości miliony cząsteczek wody przechodzących w parę i przebijających się przez tkankę ziemniaka. Naturalne cukry lekko karmelizują na drodze reakcji Maillarda, nadając chipsom złoty kolor i złożony profil smakowy. To nie jest zwykłe przypieczenie. To seria reakcji chemicznych między aminokwasami a cukrami redukującymi, które tworzą setki związków aromatycznych odpowiedzialnych za charakterystyczny, lekko słodko-słony smak chipsów. Kontrola temperatury ma tu znaczenie absolutnie krytyczne. Nawet różnica pięciu stopni może decydować o tym, czy chipsy będą idealne, czy też wyjdą przypalone lub gumowate. Zaawansowane czujniki nieustannie monitorują temperaturę oleju w różnych strefach, a systemy automatyczne w czasie rzeczywistym regulują elementy grzewcze, by utrzymać idealne warunki.
Wiele frytownic ma trzy lub cztery osobne strefy temperaturowe, z których każda jest zoptymalizowana do innego etapu smażenia. Strefa wejściowa bywa nieco chłodniejsza, by uniknąć natychmiastowego przypalania, a strefa wyjściowa cieplejsza, aby domknąć chrupkość. Frytownice mają jeszcze jedną sprytną cechę. Olej jest na bieżąco filtrowany i oczyszczany w trakcie produkcji. Zanieczyszczenia, drobne fragmenty i zdegradowane składniki oleju są nieustannie usuwane, co gwarantuje stałą jakość przez cały dzień. W wielu fabrykach olej jest filtrowany lub wymieniany kilka razy w ciągu jednej zmiany, aby medium smażenia było jak najświeższe. W miarę jak chipsy przesuwają się przez frytownicę, stopniowo zmieniają się z białych, elastycznych plasterków w złociste, kruche płatki. Kiedy docierają do końca taśmy, straciły około sześćdziesiąt procent swojej pierwotnej zawartości wody i wchłonęły dokładnie tyle oleju, ile potrzeba, by uzyskać idealny chrup i bogaty smak. Po wyjściu z oleju chipsy natychmiast trafiają pod silne strumienie chłodnego powietrza, które szybko obniżają ich temperaturę i zatrzymują proces smażenia. Ten szybki szok termiczny jest kluczowy. Utrwala strukturę, zapobiega dalszemu przesmażaniu przez ciepło resztkowe i przygotowuje chipsy do kolejnego etapu – przyprawiania. Najpierw jednak trzeba pozbyć się nadmiaru oleju. Chipsy przechodzą przez system odolejania, gdzie wibracyjne sita i strumienie powietrza strząsają i zdmuchują drobne kropelki tłuszczu. Ten etap jest starannie kontrolowany, ponieważ na powierzchni musi pozostać ich dokładnie tyle, by przyprawy dobrze się przykleiły, ale nie na tyle dużo, by chipsy były tłuste. Teraz dochodzimy do jednej z najbardziej satysfakcjonujących części całego procesu – przyprawiania. W typowej fabryce może pracować równocześnie nawet tuzin linii produkcyjnych, z których każda wytwarza inny smak. Bazowe chipsy są identyczne. To, co dzieje się teraz, decyduje, czy skończą jako klasyczne solone, czy jako wyrafinowana, gourmet mieszanka smakowa. Chipsy trafiają do dużych obracających się bębnów lub przesuwają się pod aplikatorami przypraw, które zasypują je precyzyjnie odmierzonymi porcjami mieszanek smakowych. Sól, proszek serowy, przyprawa barbecue, śmietana z cebulą, jalapeno, ranch, sól i ocet oraz dziesiątki innych smaków nanoszone są przez wyspecjalizowane systemy dozujące, potrafiące odmierzać przyprawy co do grama.
To nie są zwykłe solniczki przemysłowe. To dozowniki sterowane komputerowo, które uwalniają dokładne ilości przypraw na podstawie ciągłego pomiaru strumienia chipsów płynącego pod nimi. Kluczowe jest równomierne pokrycie i dobra przyczepność. Gdy chipsy obracają się lub przesuwają przez strefę przyprawiania, obracające się łopatki, delikatne wibracje albo specjalnie ustawione przegrody zapewniają, że każda powierzchnia zostanie równomiernie pokryta. Istotny jest także moment aplikacji. Chipsy muszą być na tyle chłodne, aby przyprawy się nie przypaliły, ale jednocześnie na tyle ciepłe, by ich powierzchnia była lekko lepka i lepiej trzymała smak. W niektórych zakładach stosuje się elektrostatyczne systemy przyprawiania, szczególnie przy trudniejszych składnikach, takich jak suchy proszek serowy czy bardzo drobne zioła. W tych systemach cząsteczki przypraw są lekko naładowane elektrycznie podczas rozpylania, co sprawia, że przyciągają się do uziemionej powierzchni chipsa i lepiej się trzymają. Taka technologia potrafi zmniejszyć straty przypraw nawet o trzydzieści procent i poprawić równomierność pokrycia. Same mieszanki smakowe są fascynujące. Ten serowy aromat, który tak lubisz? To starannie skomponowana mieszanka sera w proszku, serwatki, soli, wzmacniaczy smaku i barwników. Przyprawa barbecue może zawierać piętnaście lub więcej składników. Paprykę, czosnek w proszku, cebulę w proszku, brązowy cukier, dym w płynie, różne przyprawy i dodatki. Technolodzy żywności spędzają lata, dopracowując te receptury, równoważąc smak, zapach, wygląd i trwałość produktu. Ilość przypraw jest kontrolowana przez systemy komputerowe, które obliczają dokładne proporcje na podstawie masy chipsów, ilości oleju na powierzchni i pożądanej intensywności smaku. Typowa paczka chipsów może zawierać około dwóch do trzech procent przypraw w stosunku do wagi, choć zależy to bardzo od konkretnego smaku. Pracownicy kontroli jakości nieustannie pobierają próbki w trakcie zmiany. Sprawdzają poziom zasolenia za pomocą precyzyjnych mierników przewodności i zwyczajnie próbują chipsów, by zagwarantować powtarzalność partia po partii. A co z tymi pofalowanymi, karbowanymi chipsami, które czasem widzisz? One powstają dzięki specjalnie zaprojektowanym krajalnicom z pofalowanymi ostrzami. Ten kształt to nie tylko kwestia wyglądu. Zwiększa wytrzymałość chipsa, dzięki czemu mniej się kruszy i powiększa jego powierzchnię, poprawiając przyczepność przypraw oraz wzmacniając odczuwalną chrupkość.
Po przyprawieniu chipsy czeka jeszcze jeden kluczowy etap przed zapakowaniem – ostateczna inspekcja. Przesuwają się one pod kamerami wysokiej rozdzielczości i skanerami laserowymi, które analizują każdą pojedynczą sztukę z prędkością nawet do tysiąca pięciuset chipsów na sekundę. Systemy te wypatrują wad, zbyt ciemnych plam, nadmiaru oleju, zbyt nieregularnych kształtów albo obcych ciał. Odrzucane chipsy są automatycznie zdmuchiwane z taśmy precyzyjnymi strumieniami powietrza. W wielu fabrykach stosuje się również wykrywacze metali i systemy rentgenowskie, aby mieć absolutną pewność, że żadne ciała obce nie trafią do paczki. Odrzucone chipsy, wciąż jadalne, lecz nie spełniające wizualnych norm, są zazwyczaj rozdrabniane i wykorzystywane jako dodatek do pasz lub jako materiał na kompost. Teraz nadchodzi finał – pakowanie. I dzieje się to w tempie naprawdę oszałamiającym. Zatwierdzone chipsy są delikatnie transportowane do maszyn pakujących, które przy użyciu połączenia dozowania objętościowego i wagowego odmierzają dokładne porcje do torebek. Takie maszyny potrafią napełnić od sześćdziesięciu do stu pięćdziesięciu paczek na minutę, w zależności od ich rozmiaru. Ciekawostka. Te paczki nie są wypełnione zwykłym powietrzem. Napełnia się je azotem. Spełnia on kilka funkcji jednocześnie. Zapobiega utlenianiu, które powodowałoby czerstwienie chipsów. Działa jak poduszka ochronna podczas transportu, ograniczając kruszenie. I sprawia, że paczki pozostają napompowane i atrakcyjne wizualnie na sklepowych półkach. Sam materiał opakowaniowy to kolejny mały cud inżynierii. To nie jest zwykły plastik. To wielowarstwowa folia, zawierająca między innymi barierę aluminiową, która blokuje światło i tlen, dzięki czemu chipsy pozostają świeże przez wiele miesięcy. Każdą paczkę zgrzewa się termicznie z ogromną precyzją, aby nie było żadnych nieszczelności, a na folię nanoszone są daty produkcji, numery partii i informacje żywieniowe, zapewniając pełną identyfikowalność produktu. Gdy paczki schodzą z linii napełniającej, automatyczne czujniki masy sprawdzają każdą z nich. Każda zbyt ciężka lub zbyt lekka torebka jest odrzucana. Paczki, które przejdą test, trafiają następnie do stref kartonowania, gdzie systemy robotyczne lub zautomatyzowane maszyny układają je w zbiorcze kartony przygotowane do wysyłki. Ale porozmawiajmy o tym, co nie trafia do paczek. Nowoczesne fabryki chipsów działają według filozofii zero odpadów. Pamiętasz skórki ziemniaków? Przerabia się je na kompost lub paszę dla zwierząt. Odrzucone bulwy stają się skrobią dla przemysłu.
Drobne okruszki i fragmenty chipsów są zbierane i sprzedawane jako składniki do innych produktów spożywczych lub jako komponent pasz. Nawet olej do smażenia dostaje drugie życie. Po okresie intensywnego użytkowania i wielokrotnej filtracji, gdy ostatecznie się go wymienia, zużyty tłuszcz odbierają wyspecjalizowane firmy, które przetwarzają go na biopaliwo. Niektóre zakłady mają nawet własne systemy oczyszczania i ponownego wykorzystania oleju, by maksymalnie wydłużyć jego przydatność. Ścieki powstające podczas mycia i przetwarzania ziemniaków przechodzą przez rozbudowane systemy oczyszczania, które usuwają zawiesiny i zanieczyszczenia, zanim woda zostanie odprowadzona lub ponownie użyta. W najbardziej zaawansowanych fabrykach ponad dziewięćdziesiąt procent wody jest odzyskiwane i zawracane do obiegu. Efektywność energetyczna to kolejny priorytet. Ciepło generowane przez frytownicę często odzyskuje się i wykorzystuje do ogrzewania innych części zakładu lub wstępnego podgrzewania wody procesowej. W niektórych fabrykach montuje się panele słoneczne lub turbiny wiatrowe, aby zredukować zużycie energii z sieci. Celem jest wyprodukowanie maksymalnej ilości przekąsek przy minimalnym wpływie na środowisko. Od rampy rozładunkowej, na którą trafiają jeszcze zakurzone ziemniaki prosto z pola, aż po centrum dystrybucyjne wysyłające miliony paczek, byliśmy świadkami niesamowitej przemiany. Procesu, który w mniej niż dwadzieścia minut zamienia skromną bulwę w jedną z najbardziej uwielbianych przekąsek na świecie. Skala jest oszałamiająca. Pojedyncza fabryka może wytworzyć ponad sto tysięcy funtów chipsów dziennie, zużywając więcej niż sto pięćdziesiąt tysięcy funtów surowych ziemniaków. Najbardziej niezwykła nie jest jednak sama prędkość czy wolumen. To precyzja. Każdy ziemniak jest kontrolowany, każda plasterka mierzona, każda temperatura trzymana w ryzach, każda porcja przypraw dokładnie obliczona, każda paczka zważona. Ten poziom powtarzalności to efekt dziesięcioleci badań w dziedzinie nauki o żywności, innowacji inżynieryjnych i bezwzględnego podejścia do kontroli jakości. Następnym razem, gdy otworzysz paczkę chipsów i usłyszysz to satysfakcjonujące chrupnięcie, będziesz znał już niesamowitą historię, która za tym stoi. Od kombajnów prowadzonych przez G P S na rozległych polach ziemniaczanych, przez komputerowo sterowane frytownice, systemy sortowania optycznego, aż po paczki wypełnione azotem, każdy krok jest świadectwem ludzkiej pomysłowości i przemysłowej wydajności.
To nie jest zwykła produkcja żywności. To symfonia technologii, chemii i precyzji działająca w ogromnej skali, by dostarczyć Ci prostą przyjemność idealnie chrupiącego chipsa. I co być może najbardziej imponujące, ta branża ciągle się rozwija, szuka sposobów, by ograniczyć odpady, oszczędzać energię i podnosić jakość, nieustannie zaspokajając nienasycony, globalny apetyt na tę ponadczasową przekąskę. Jeśli ta wizyta w fabryce chipsów Cię zaskoczyła, napisz w tysiąc komentarzach, który etap zdziwił Cię najbardziej. A jeśli chcesz dalej odkrywać fascynujący świat nowoczesnej produkcji żywności i procesów przemysłowych, nie zapomnij zasubskrybować kanału i włączyć dzwoneczka z powiadomieniami. Dziękujemy, że byłeś z nami w tej chrupiącej podróży. Do zobaczenia w kolejnym materiale.